Well, I'm taking my time. I'm just moving on. You, you, you forget about me after I've been gone.
Ludziska, z tej strony Wojciech, witam was w pierwszym odcinku serii FIFA trzynaście Wyzwania, takim prawdziwym odcinku. Ehm, widzicie tutaj skład, jaki przygotowałem na ten odcinek, widzicie zawodników, jacy są. E, w bramce jest Salvatore Siego, pierwszy zawodnik, jakiego wybraliście. E, dobry włoski bramkarz. Do tego kolejnym zawodnikiem jest trzydziestokilkuletnia światowa, gwiazda światowego futbolu, słynąca ze swojego świetnego dryblingu oraz szybkości. Jest to oczywiście Grzegorz Rasiak, do tego mam jeszcze Ronaldinho. Całkiem spoko. E, widzicie, Grzesiu ma osiem, dziewięć bramek w ośmiu meczach. E, Gustavo ma chyba jedną bramkę, Sobolewski ma jedną bramkę, Błaszczykowski nie ma bramek, e, Ronaldinho ma bramkę i Michel Bastos ma jedną bramkę. W obronie chyba nikt nie miał bramek, ale jak widzicie, wszystko się tutaj opiera na... Tu troszkę jest Bundesliga, tu trochę Liga Polska, tu trochę Liga Francuska, e, czyli wszystko jest na swoim miejscu, wszyscy mają pełne zgranie. I przechodzimy do skrótu meczu, bo taka będzie właśnie forma, będzie skrót najlepszego meczu, jaki zagrałem tą właśnie drużyną. I już w, na początku meczu właściwie e, faulowany chyba Michel Bastos w polu karnym. Rasiak podejdzie do rzutu karnego. osiemnasta minuta, Grzegorz Rasiak kontra D H A. D H A, co zrobi? Co zrobi Grzesiu? Grzesiu podchodzi do karnego, strzela, D G A broni, jednak on... Ajaja, czysta, po prostu to jest czysty geniusz piłkarski i techniczny. Widzieliście to uderzenie piętków, widzieliście jeszcze ta szprota. Po prostu zrobi, lepiej się tego nie dało zrobić. No jak, jak już nie wykorzystywać karnych w pierwszym, w pierwszym strzale, to nie da się ich wykorzystać w drugim lepiej. I mamy jeden do zera. Niestety kolejna akcja należy do naszych przeciwników i tam Luis Ała strzelił co prawda bramkę głową z rzutu rożnego, natomiast no nie był to zbyt dobry wybór, dlatego że Grzesia się wkurzył jeszcze bardziej i pomyślał sobie, że naprawdę teraz już musi ich zniszczyć. Grzesiu podaje długą, wspaniałą piłkę do Ronaldinho, wykorzystując swoje wspaniałe chyba pięćdziesiąt parę podań. Ronaldinho omija bramkarza, jednak jest faulowany. D H A no niestety będzie musiał się zmierzyć po raz drugi z Grzesiem Rasiakiem. Grzesiu podchodzi do rzutu karnego, tym razem wykonuje chyba go szybciej, wkłada w niego tyle siły. D G A znowu dało mu się go wyczuć, jednak po nogach wpada do siatki. Niestety siły w tym strzale było tyle, że prawdopodobnie D H A ma połamane obydwie nogi. Eee, ten, więc no niestety, no ale takich strzałów nie da się obronić. Kiedy Grzesiu postanowi, że strzeli, nie ma opcji. Kolejna akcja. Tym razem wybija Grzesiu, otrzymuje piłkę, omija chyba już trzeciego obrońcę. Pokazuje tutaj, jak powinno się robić triki. Wykorzystuje znowu fake shot, schodzi do środka.
Chyba wykorzystam tą bramę w komplikacji, kompilacji. Jest gol. Rasiak, Rasiak, Rasiak. Hat-trick Grzegorza Rasiaka w takim stylu. Dwie bramki z rzutu karnego plus jedna akcja. Nie sądziłem, że da się nim strzelić skill bramkę. No cóż, zaskoczył mnie jak najbardziej pozytywnie. No i kolejna akcja, tym razem Sakho utrzymuje się przy piłce. Sakho, Sakho podaje do Rasiaka. Rasiak nie jest zbyt szybki, ale natomiast wykorzystuje siłę, schodzi do środka. Pau! Ale rakieta. Ale rakieta, mówię ci. Taka bomba z lewej nogi, czyli lepszej nogi Grzesia. Natomiast no, czwarta bramka jego w tym meczu. E, kompletnie w tym momencie niszczy już naszych przeciwników. Mamy pięć do jednego w siedemdziesiątej piątej minucie, ale on jeszcze nie skończył. Błaszczykowski podaje do Ronaldinho. Ronaldinho biegnie. E, chwilowy lag. Ała, to boli. Już, dziękuję. Omija on bramkarza. Zatrzymuje się, zwodzi obrońcę. Piękny lobik do bramki. sześć do jednego. Upokorzenie kompletne przeciwnika. Kilka bramek, no cztery, cztery bramki Grzegorza plus takie, taka bramka Ronaldinho, który tutaj również pokazał swoją technikę. Nie może taką jak Grzesiu, ale jeszcze akcja. Sobolewski. Sobolewski omija dwóch obrońców, schodzi do środka, podaje, robi trik, jednak podaje nim do Grzesia, a on spokojnie, piętką do pustej bramki. Wykorzystuje tą sytuację, niszczy przeciwnika i zdobywa swoją piątą bramkę w tym meczu. Takim wynikiem się zakończył ten mecz, siedem do jednego. Był to chyba ćwierćfinał Złotego Pucharu i jak widzicie, Grzesiu pięć bramek i dwie asysty, najwięcej strzałów celnych, najwięcej celnych podań, najwięcej udanych driblingów. dziewięć przecinek osiem. E, dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Piszcie następne trzy, e, trzy gwiazdy i pamiętajcie, że nie mogą się powtarzać. Cześć.